Czekajcie, jak się tu ustawiało Move Only? Bo ten Move Only będzie bardzo przydatny później, nie? Move Only. A to i tak chyba będzie waliło z pały, nie?
No nie.
Mace. Dobra, próbujemy tak.
Może być, że to przez to. Zobaczymy. Jak wyjebie znowu, to będę musiał lekko ten zmniejszyć.
Jest, qui pro quo mnie zaprasza.
O co chodzi?
Ale jestem...
Mogę robić przewrotkę, a nie mogę chodzić.
Co?
Oh yeah, baby! Ty, spacjam jest ten.
No.
Unik.
Ale macha, kurde! Ale piękny jest ten wojownik.
Nie mogę nic w opcjach klikać, tak jakby mi lewy przycisk myszy nie działał. O, już działa.
Alt F?
Oh yeah, baby.
Już działa.
Alt Tab mat?
Musisz wybrać sterowanie, może to tak.
<laughs> Może wyłącz wspomaganie kontrolerem.
O kurwa.
Ale Friendsy wywalili, widzę po
Nie, już działa.
Rusz dupę do roboty albo dostaniesz kopa.
staszach.
Ruszam, ruszam.
Ty, to będzie środkowy, muszę przepisać już. Ta, będzie dużo lepiej. Ale zajebiście działa tarcza. Jestem Tadzik, grzmąca pała. Dobra, ja już byłem przygotowany, uważajcie, bo może nie być waszego niku, nie? Ja byłem przygotowany, łomotacz, rozkurwizor. Człowieku.
<laughs>
Jeszcze miałem jakieś takie... No, mam, że ten początek taki...
Jak początek.
Tak.
Bijesz pałą.
Co jest? O.
Dragona, podoba ci się początek?
Tak, tak, tak.
Tak.
Aaaa! Aaaa! Ha, ha, ha! Drzewko! This realm is currently down for maintenance.
No nie.
Przeciwnik, przeciwnik.
<laughs> Aż mnie w głowie załupało ze śmiechu, ale żeśmy pograli dużo.
Wywaliło całkowicie grę.
Ty, całą grę wyjebało. O Jezus.
O nie.
Jest patch, jest patch, jest patch.
Co? A ja w kolejce?
2 giga.
Naprawdę jest patch?
Nie, żartuję. Siedź tam w tej kolejce.
Ham. Prawie kliknąłem, dziadu. O, wyjebało
<laughs>
Ja kurwa to 4 zrobiłem.
mnie i tak z kolejki.
Wbiłem drugi level, ja też, no. Kurwa, ja z bota wyszedłem. <laughs> Każdemu wywaliło. No. <laughs>
Halo. Nie może tak być.
Farmimy. Ja już miałem kupować. Łukasz, myślę, że jutro już będzie, wiesz, jutro już będzie okej, nie?
Unexpected error. Milan, unexpected error. Nie wejdziesz, Keszu. Gdzie, na jaki serwer jesteś?
Milan?
No to...
Może Milan tylko skraszowało. A nie, dobra, nieważne.
Dobra, idę do Moskwy, tam na pewno ma.
Bazę danych musiało wyjebać, patrząc na te błędy, że instant jest.
No, z tym chyba mają największy problem, nie?
Mhm.
No, z bazą danych.
Jakbym widział ci
Poe jest tu, sen poszedł w pizdu. Czuję poe moc, będę jebał całą noc.
Halo, bo już postęp mają większy.
<laughs>
Nie może być, że macie level więcej niż ja.
Dobrze ci tak. Mm.
Wiesz, no Łukasz, to jest jakby... Wszyscy wiedzieliśmy, że tak będzie, co nie? Nawet ja nie miałem cienia wątpliwości, nawet oglądałem ten kurwa wywiad i widziałem pana Jonathana, który mówi, no jesteśmy przygotowani, miliona nie przekroczy, a zrobiliśmy syntetyczne testy na 1 600 000 graczy, jesteśmy przygotowani na 2 miliony.
No.
Sprzedali milion kopii i po prostu nie byli przygotowani, wiecie na co? Na ten milion zjebów siedzących przed komputerem.
Nie wiedzieli, że na świecie jest tyle no-life'ów.
O, mi w ogóle grę wywala.
Na to nie byli przygotowani. Dyku, jaki masz nick?
Skraszowało strumyk.
Cipko rozpruwacz ma, na pewno.
Czy ja to teraz sprawdzę?
<laughs> Ja się spodziewałem, że tak będzie, zawsze tak jest. Patrzcie, jaki mam zajebisty kubek. Okej. I love my cat.
Stanę na sekundę.
Znaczy, ja na przykład dlatego też często odpuszczam sobie Wipe Day w Tarkowie, co nie? Bo wiem, że dokładnie zawsze będzie tak. Okay. Dokładnie zawsze tak jest. Więc Singapore. A wszystko się wypierdoliło znowu na cyce. Nie wiem, czy to ma znaczenie, czy Amsterdam, Lincoln, czy Frankfurterka, czy co. Co tam jest napisane?
Ale fajny feeling walki z bossem.
Ty już byłeś w WOSie?
Tak, ja już drugą lokację robię.
Jak kurwa?
On już przeszedł grę.
A, Dyku ma premium, no tak. Dyku ma ten, testera.
Drugi level wbity, prawie trzeci.
No ja też mam drugi level, pałą pomachałem chwilę i był drugi level.
3 skille aktywne mam. Ale już czuję, że muszę wziąć na kuszę szybsze ładowanie jej. I szybszy attack speed. Bo troszkę wolna kusza jest, ale jest mocna. I od samego początku jest AOE skill, więc też jest bardzo dobrze. A, i też dostałem skilla na Akacza z kuszy.
Dobra jest okej. <laughs> Cześć Diara. Siemanko Krzysiu. Let me in. Zerowy, jeszcze nie wbiłem. Skraszowało mi grę i kompa. W czasie.
Czy oni nam zwipują konta?
O, to by było dobre, dobre.
Jej.
Wipe, wipe. <laughs> Nie mogą mieć.
Szybki ten wipe.
Nie mogą mieć wyższego levelu niż ja.
Tak starkowy na drugi dzień wipe'ik.
Się nie wyłączyć? A, to zobaczymy.
Ja chyba DLSS-a włączę, bo to chyba troszkę lepiej z DLSS-em gra wygląda, bo z tym NIS-em całkiem inaczej te światła odbicia wyglądają.
Ja mam włączonego.
A z DLSS-em mam wrażenie, że bardziej stonowane. Nie wiem, jak lepiej.
Uuu, DLA. Jaką masakrę robi z teksturami.
<laughs> Dobre.
Co się stało?
A patrzę sobie na ocenę gry na IGN-ie.
Aha.
Dali 7 na 10. Taka sama ocena jak dostał Concord, a Dragon Age dostał 9 na 10 u nich.
A.
<laughs> Pierdolę.
A Diablo 4?
Już powiem. 9 dostali.
A, czyli jednak był wipe. <laughs> A.
Jak wipe był? Czego? Nie chcesz mi powiedzieć, że mój
We've run
Tak.
dwupoziomowy wojownik umarł?
Tak. Poszedł się walić.
into the same symptoms again with a different problem. We are working on fixing it again, but regenerating every time this happens, we have to restart and wipe the database to prevent them getting into bad or corrupted state. No i
<laughs>
gdzie tylko mówiłeś, że byłeś? <laughs>
Jakiego bossa zrobiłeś?
Trzeci boss?
Znaczy nie w Limacie, tylko w drugiej <laughs> lokacji.
Trzeci boss? Najpotężniejszy boss, jaki czeka na ciebie, kiedy ruszysz na drużynę.
Ale spoko, powtórzę to szybciej teraz, bo wiem co i jak.
To serwer.
Tak, Kucek.
<laughs>
Najtańsza paczka. Mhm.
O. Najtańsza paczka, nie zamyka się jadaczka. No i co, oni znowu tutaj ten? W chuja walą? O! O! Nie, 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 kupę mi się chce. O! Nie, nie, no kurwa, come on. <laughs> Że od 3 godzin nie działa, ludzie na Steamie tak pozytywne komentarze już działają, dają. Woli, to jest efekt tego, że jak robisz coś dobrze przez lata, to nawet jak coś spierdolisz, a takie coś jest praktycznie co ligę, no może nie takie coś, bo na to to wszyscy kurwa czekają na PoE 2, co nie?
Dobre community.
Ale ogólnie jeśli dostarczasz dobry produkt regularnie, to jeśli masz jakieś potknięcie, to jest, wiesz, to ludzie są w stanie to przymknąć na to oko.
Są w stanie przymknąć oko.
Jakby teraz każda gra online wygląda mniej więcej w ten sposób.
Coś Astaroth. Teraz? Ale czy to nie było już nie teraz, Astaroth? Przecież tak samo było w Warcrafta, jak się grało dawno, dawno temu. Tak samo było, nie? Kto grał w Warcrafta wieki temu? Pamiętacie, jak otwierali, kurwa, te, jak to się nazywało tam? Ten wielki portal? Wszyscy tam szli na serwerze pod ten portal, kurwa, jak pod, no, Burning Crusade.
Burning.
Jakby tam monopolowy nowy otworzyli, człowieku. Jak tam gierka, zajebiście, Luke.
<laughs>
Wybieramy serwer, klikamy login i patrzymy się jak sroka w gnat. Ale wiesz, jest zabawnie, no, jest zabawnie. Wiesz. Wyjce, lemury, pawiany. Wszystko jest wspaniale.
O nie.
Teraz każda sieciowa gra tak ma. Ja to tłumaczyłem już Astaroth, bo to jest tak. Poe, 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 wyszło poe, kurwa. Wszyscy lecą z sutami wystawionymi, nie? Wiadomo. Każdy, kurwa, wszystko rzuca. Poe, dziś. Dziś poe, nie? Ja rozumiem, streamerzy i tak dalej. Poe, poe, dziś poe. Każdy chce zobaczyć. A wszyscy wiedzą, przynajmniej no powinni wiedzieć, powinni się nauczyć, że chuj z tego wielki będzie. Po czym ten wielki natłok, który jest dziś, bo wszyscy chcą dzisiaj, kurwa, promocja Media Expert, kurwa, człowieku. Dzisiaj muszę, a dziś uj i dziś tak będzie i po prostu <laughs> muszę jeszcze minąć parę godzin, żeby ludzie powiedzieli, dobra, pierdolę to, wkurwili się, poszli spać i wtedy dopiero serwery są w stanie przyjąć tych resztę pojebów, którzy sali, wiesz, klikają i zwyczajnie to potrwa przez ten weekend, przyszły tydzień i już wszystko będzie w normie, więc jakby nie opłaca im się robić jakichś, wiesz, wielkich serwerów, żeby później to było, no, co nie? <laughs> Ja z knagą, Kuperski. Mężnie wypiętą. Ech. Komentarze to tragedia na Steam? Nie wiem. Moim zdaniem komentarze pod Early Access powinny być wyłączone. Early Access nie powinno mieć komentarzy. Jeśli kupujesz coś o Early Accessie, to powinieneś mieć, kurwa, wielki napis i powinieneś mieć obowiązek przeczytania na głos i wtedy włącza się twój mikrofon. Rozumiem, że jest to early access i będę czekał na serwerze, będzie coś rozjebane, będzie coś, bo ludzie nagle miało być o 20, a jest 22:34. Powiem wam, że ja się dobrze bawię. Przez ten czas, gdzie klikam to, co z wami mam taki kurwa fan. Naprawdę. <laughs> Naprawdę. <laughs> O Jezu.
Bez przesady z tym spaniem.
<laughs>
Jeszcze żyję. Daję radę.
Ludzie piszą, że login screen ma więcej kontentu niż Diablo 4 plus DLC. <laughs> Nie zagramy dzisiaj, ja nie zagram, ja już śpiący jestem, kurwa. Może jakiś prysznic pójdę wezmę, czy co? <laughs> Czekajcie, zagrajmy kurwa w tego. Jak to się nazywało? Balls on Twitch? Jak to się nazywało? Co? Jaja na Twitchu. Co wy na to? Jo, czekając. Myślę, że to jest dobre. To jest dobra rzecz. Kawa i lecisz. Nie, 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 Vader, to nie o to chodzi. Przecież co mi to da? Da mi to, że rozpierdolę se system. <laughs> Da mi to, że kurwa i tak chuja pogram. Da mi to, że będę zmęczony jutro i nie będę w formie, więc pierdolić to.
Nie umiem grać w karty.
<laughs> Menu poem ma więcej graczy niż... Podoba mi się, podoba się. Poczekajcie, jak to jest? To jest też na Steamie? Marbles on Stream. Marbles on Stream. Ale to chyba trzeba kupić, czy to nie trzeba kupić? Ja to chyba powinienem mieć. Nie mam tego? A nie, bo to musi kurwa być ten. <laughs> Ale to musiałbym wyłączyć PoE, bo na Steamie jest włączone. Dobra, to chuj, nie zagramy w to. <laughs> Bo trzeba klikać. <laughs> I tak to jest bardziej ekscytujące niż endgame PoE. <laughs>
Ciekawe, ile jeszcze wipe'ów nam zrobią.
No właśnie, więc nie wiem, czy to się wiesz.
Zaczyna się coś dziać ponownie.
Oho, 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 oho. Mojego kompa PoE pokonało. Mi dzisiaj PoE wyjebało tak kurwa z liścia, że musiałem, wiesz, siusiaka wtyczkę wkładać i restart hard robić.
<laughs>
Tak jest, to jest wiekopomny dzień dla gamingu. Loading screen PoE ma więcej graczy niż Diablo 4. <laughs>
Przeciwnik.
Najlepszy killer, w jaki chociaż po pół... <laughs> Najlepszy killer, w jaki grałem, chociaż po pół godziny przycisk login się nudzi. Update, <laughs> pojawiły się elementy zagadek. Największą zagadką jest, czy serwer wywali podczas kolejki. Yep.
Niektórzy są w kolejce, aha.
Nie.
A mi się kolejka nie chce pojawić.
Cicho.
Mi też nie.
Ciii.
O, mam.
11 120 0.
10 tysięcy.
Amsterdam działa. Chuj tam 10 tysięcy, ty to masz te swoje cheaty tam. Teraz odliczam.
A mnie nie dodaje.
Teraz na głos liczymy. <laughs> Nie, słuchajcie, Scooby, Astaroth, jak po prostu nie kręci was to idźcie tam, wiesz, spędźcie sobie wieczór jakoś jak normalni ludzie, nie? <laughs> Nie, jak kurwa chore pojeby,
No nie.
nie, wiesz, bo...
Nie mam miejsca w ekwipunku.
<laughs>
<laughs> Bo po prostu to jest, wiesz,
Spokojnie, wipe był.
14 koła.
O, schodzi kolejka.
jest jak jest, jest jak zawsze. Jest jak zawsze.
To ja idę po Drina.
Przerzuć. O kurwa. Nasmaruj uda.
Tak, był wipe. <laughs>
Kurwa, mam nadzieję, że nie zabiorą mi mojego tagarda.
<laughs> Zabrali.
Ale leci ta kolejka, no. Jak Madziat, kurde, Podrina.
Zabrali na kiełba drony.
Wygląda jak jedynka, tylko lepiej.
Ja nawet
<laughs> Tego bym się spodziewał po dwójce, powiem ci, kurwa.
idąc przez tą pierwszą lokację, przez tą drugą lokację, to się czuję jak w PoE 1, tylko z lepszą grafiką.
No, to prawda. La la la. I to już, kurwa, spać bym poszedł. Jak normalny człowiek. A to chuj. Czekajcie. Wezmę tabaki, może zażyję spięty brata Seweryna. Nie, tej białej. Bez tabacznej. Bez nikotynowej.
To zdróweczko.
Kurwa, dawno nie piłem alkoholu. Tak ciężko, ciężko z wami wytrzymać. Ale nie mam żadnego alkoholu w domu.
Wystarcza coś dla ciebie?
<clears throat> Nie, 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 nie.
<laughs> Zaczyna się.
Nie, nie. Nie, ja nie piję. Ja z przuziem się napiję następnym razem. Mefedron zatoki.
O, zrobili mi wipe'a.
Co?
No?
<laughs> Nie miałem wipe'a.
Co?
A niektórzy mieli.
Oż to cheater!
Ja wam mówiłem. Ja też nie mam. Mam swoją postać, jestem warriorem. Ale brzydki ten warrior.
Masz swoją pałę?
Szkoda, że nie można zrobić swojej postaci. <laughs> Ale profesjonalna łyżka do mefedronu. Z klucza. Ach, mi się podoba. Walenie pałą.
Powiem wam, że feeling grania na wsadzie dużo lepszy.
A czekaj, jak wcześniej grałeś?
Muszę środkowy myszy na boczny.
Wcześniej testowałem samą myszką.
Muszę środkowy na boczny dać dyku, wiesz? Dobra, nie wiem, w co iść. Armor czy Increase Melee Damage? Increase Melee Damage chyba, nie? No, Increase Melee.
Kurde, fajny mam skill, ale strasznie wolno się przeładowuje tą kuszę.
Czyli walisz same headshoty.
Grismele, kurwa.
No.
Jakie headshoty?
Ta, muszę przerobić ten środkowy myszy na boczny.
Naprawdę wyjebie mi ten kompa, czy nie?
Mogę to?
Tak, tak.
<laughs> Cicho to.
<laughs>
Dobrze.
<laughs>